28 marca sąd konkursowy rozstrzygnął konkurs architektoniczno-urbanistyczny na opracowanie koncepcji programowo-przestrzennej zagospodarowania skarpy Nadodrzańskiej, promenady od Urzędu Miasta do kasyna wojskowego oraz rewitalizacji Parku Tysiąclecia pomiędzy ulicą Poznańską i WOP. W ubiegłym tygodniu odbyło się oficjalne wręczenie nagród.
Bardzo dziękujemy i prosiłbym, żeby również przekazać na ręce wszystkich osób, które pracowały przy tym projekcie. Proszę bardzo.
Nie przyznano nagrody głównej, ale dwie prace znalazły się na podium. Koncepcja biura projektowego Joanna Styka-Lebioda zajęła miejsce drugie.
Muszę przyznać, że zakochałam się w Krośnie, pomimo tego, że jestem z Gorzowa. Jest to przepięknie położone miasto. Myślę, że bardzo dużą wartością jest ten park na Skarpie. Sama Odra, ilość otwarć pięknych widokowych. Myślę, że to jest miejsce warte do tego, żeby popatrzeć na nie na nowo i żeby je w pewien sposób odbudować, bo duża część jednak Dolnego Miasta jest zaniedbana.
Wśród wniosków pokonkursowych przy pracy najlepiej ocenionej wymieniono m.in. organizację nowych, ciekawych wnętrz urbanistycznych, uporządkowanie zieleni, wprowadzanie systemu nasadzeń zielenią, winiarnię z degustacją wina zharmonizowaną ze skarpą, zróżnicowaną proporcję zbiorników wodnych, atrakcyjne lokalizacje platform widokowych, obszar rekreacji i plac zabaw Robinsonada, efektownie i funkcjonalnie zaproponowane odsłonięcie dziedzińca dolnego przy elewacji budynku Urzędu Miasta.
Starałam się uchwycić to, co jest tutaj tym elementem, na którym mogą zwrócić uwagę nie tylko mieszkańcy, ale również przyjeżdżający, co jest tą największą wartością i niewątpliwie jest to widok z promenady. Myślę, że to jest miejsce atrakcyjne o każdej porze roku. Ja tutaj zaczęłam przyjeżdżać w porze zimowej i skoro w tym czasie był to dla mnie przepiękny widok, to nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak jest teraz, już wiosną. Myślę, że się zaraz po tym spotkaniu wybiorę i zobaczę, jak nam jest po prostu pięknie.
Propozycji przedstawionej przez APS Biuro Projektów Budownictwa przyznano trzecią nagrodę. Ta koncepcja również zyskała uznanie wśród mieszkańców, którzy głosowali na najlepszą pracę w konkursie.
Bardzo nam miło, że praca się spodobała przede wszystkim młodym ludziom i cieszymy się, że trafiliśmy do młodych ludzi tutaj. To właśnie chcieliśmy tutaj po prostu jakoś ożywić ten park w tym mieście, zaproponować jakieś nowe układy funkcjonalne, ciekawe, także dla nas to jest w sumie, cieszymy się bardzo, że właśnie podoba się ta praca mieszkańcom. Nie wiem, w jaki sposób będzie to uwzględnione w przyszłości, ale dla nas to jest ogromna nagroda.
W uzasadnieniu sąd konkursowy wymienia elementy, które bardzo pozytywnie wyróżniły się w pracy. Zachowanie istniejącego potencjału przyrodniczego i kulturowego, miejsce pamięci, Teren usług i rekreacji, próbę lokalizacji winnicy i wykorzystania zasilania fotowoltaicznego, ciekawe formy małej architektury, miękkie powiązania komunikacyjne łączące główne kierunki ciągów pieszych, koncepcję wykreowania elementów w układzie przestrzeni publicznej z zastosowaniem aranżacji meblami ogrodowymi, obiektami sztuki.
Dzisiaj słyszę, że dość dużą kontrowersją były dla niektórych osób wprowadzenie instalacji solarnych pomiędzy winoroślami. My to zrobiliśmy celowo ze względu na usytuowanie tego na południowym zboczu i na założenia jakieś programowe tego parku, żeby móc wprowadzić energię odnawialną, więc nie wiem, czy bym to teraz zmieniła, bo moim zdaniem wygląda to całkiem dobrze.
Obecnie trwają rozmowy w temacie stworzenia pracy finalnej z zespołem projektowym, który zwyciężył.
Opracowanie koncepcji zagospodarowania z uwzględnieniem ewentualnych zmian i przemyśleń sądu konkursowego, wniosków pokonkursowych, życzeń zamawiającego. Będziemy w kontakcie i na pewno Państwo będziecie wiedzieli, jak będzie wynikał ten obszar, jak będzie wyglądał ten obszar już po zakończeniu tych prac.
Kolejnym etapem będzie inwentaryzacja zieleni.
Myślę, że kluczowe jest zrobienie inwentaryzacji zieleni, czyli zieleni, jeśli chodzi o Park Tysiąclecia, zarówno tu przy ulicy Poznańskiej, jak i przy ulicy WOP, ponieważ trzeba z dużą rozwagą zobaczyć, które drzewa, zwłaszcza duże okazy, powinny pozostać, z szacunkiem dla tej zieleni, która została tam nasadzona. Jednakże są obszary, które powinny zostać przewietrzone, powinien się wypowiedzieć specjalista od zieleni, architekt krajobrazu i na tej podstawie można wprowadzić nowe rozwiązania.
Kolejnym krokiem będzie przygotowanie dokumentacji budowlanej i później miasto będzie mogło etapami wprowadzać go w życie.
Niewykluczone, że zaczniemy od komunikacji, infrastruktury technicznej i potem etapowo park, skarpa, uporządkowanie, wytrzebienie tych nasadzeń, które są niepotrzebne i tak dalej.
Zadaniem konkursu było uzyskanie interesujących rozwiązań architektoniczno-urbanistycznych i krajobrazowych, wskazanie kierunków rozwoju przestrzennego, gabarytów i form architektonicznych, dominant kubaturowych architektury i zieleni, wnętrz urbanistycznych, rozwiązań komunikacyjnych, parkingów, tym samym poszukiwanie charakteru i stylistyki tak, aby efektem rozwiązań konkursowych i ich sukcesywnej realizacji było wzmocnienie identyfikacji mieszkańców ze swoim regionem.
To są pewne elementy atrakcyjne, które na pewno nie będzie można pominąć, jeśli się będzie na przykład płynęło rzeką Odrą, czy będzie się w dolnej części miasta, chociażby szalenie atrakcyjny pomost widokowy, jak również nawet zaproponowana forma winiarni do degustacji win, która została wkopana w skarpę i przypomina troszeczkę zbiorniki wodne istniejące, więc to jest dosyć harmonijne i takie wkomponowane w tą przestrzeń.
Uczestnicy konkursu mieli zaproponować sposób zagospodarowania przestrzennego w czytelnej i zwięzłej formie, odpowiednio dla rangi historycznej i kulturowej przeszłości Krosna Odrzańskiego, a także jego przyszłości, która będzie wyznaczała ramy i zasady tej części miasta.